Jak to się stało, że serwer upadł? Słuchaj, upadł tak jak każdy inny. Są gracze, którzy twierdzą, że trzeba było zrobić to, trzeba było zrobić tamto, można było zrobić to, serwer by trwał i tak dalej. To są bzdury. Każdy admin, który prowadził serwer, czy to Metina, czy Lineage'a, czy Minecrafta, dobrze wie, że serwer się prędzej czy później kończy, po prostu i tyle, i kropka, koniec, nie ma. W Minecrafcie jeszcze jest tak, że można zrobić sieć serwerów, nie? Że Skyblock się skończy, to mamy jakieś PvP, mamy coś tam, to jest troszeczkę jakby inna gra, nie? I jak mamy sieć serwerów, to możemy różnymi rzeczami ludzi interesować. Natomiast MMORPG, takie jak na przykład Metin, czy Lineage, czy tego typu gry, były bardzo, bardzo klanowe. Tam na przykład grały duże klany, które wpadały na serwer w pierwsze miesiące, ekspiły, zdobywały miasta, zamki, obstawiały bossów i tak dalej. Ale po pewnym czasie się to nudziło po prostu i szli na inny serwer. Nie? Bo to była paczka zgranych ludzi, dla których ważne było to, że grali razem, że potrafili do siebie dzwonić w nocy, bo boss się zrespił, trzeba go ubić, więc telefony, budzenie i tak dalej. To dla nich miało wartość, a nie konkretny serwer. Dla nich serwer nie był ważny, który, czy ten, czy inny, tak? Więc automatycznie każdy serwer jest skazany na porażkę. Nie ma serwerów, które by po prostu trwały przez lata i jakoś tam super działały i tak dalej, nie? Ja i tak bardzo się cieszę, że moje serwery, zarówno Aria na Lineage 2, jak i ten Skyblock Minecraftowy, to były serwery, które bardzo długo były jakby właśnie zaludnione. Aria była kilka lat, później właśnie, żeby trochę odświeżyć, to był Phoenix, była Naya, były serwery o innych rate'ach, tak, żeby przyciągnąć troszeczkę nowych, innych ludzi. Ale właśnie o to chodzi, że Aria się trzymała bardzo dobrze, bardzo fajnie, a te serwery były otwierane z innymi rate'ami i były zamykane, bo po prostu taka była kolej rzeczy, tak? Minecraftowy serwer Skyblocka, z czego jestem naprawdę mega dumny, 12 lat bez wipe'a i non-stop byli gracze, nie? Więc to jest jakby ewenement, bo jeżeli ktoś siedzi w świecie Minecrafta, to dobrze wie, że serwery 3 miesiące, pół roku, zamykało się, otwierało się nowy i tak dalej, to w kółko było. Bo ten początek jakby serwera zawsze jest najbardziej pieniądzogenny. Na początku serwera ludzie po prostu inwestują, tak? Wrzucają, czy to mnożniki, czy jakieś itemki, czy jakieś zbroje, czy coś tam, nie? Ludzie inwestują, serwer zarabia, a później jest tak, że są stali gracze, oni już mają bardzo dużo, nie wydają pieniędzy, nowych nie ma, serwer nie zarabia, warto byłoby go zamknąć, powiedzieć, że tam zrobimy nową edycję, jak w Minecrafcie się to mówiło zawsze, nowa edycja, super fajnie, nie? I hurra, nie? I się otwierało nowy serwer, znowu kasa leciała i tak dalej. Także każdy serwer jest, słuchaj, skazany na zamknięcie, prędzej czy później.